Bogurodzica, Dziewica, Bogiem sławiena Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko Zwolenna, Maryja, zwiści nam, spuści nam, Kyrie eleison. Tego dzieła Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, ją przynosimy, a dać raczy, Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison. Maryjo, Królowa Polski, Maryjo, Królowa Polski, jesteś Jestem przy Tobie,
Bogu Rodzico Maryjo, Królowo Różańca Świętego, przed Twoim jasnogórskim obliczem w kolejny wieczór gromadzimy się jako jedna rodzina, jako wspólnota uczniów Chrystusa, którym Ty przewodzisz na drodze wiary. Dziś to dzień i wieczór szczególny, bo dziękujemy Bogu za dar modlitwy różańcowej. Za tę modlitwę, która potrafi zmieniać bieg historii. Dziś wspominamy czas, kiedy to w 1571 roku, gdy Europa była skłócona, a jedność wiary zachwiana przez reformację, i wówczas sułtan turecki Selima II ruszył na kraje naszego kontynentu, chcąc zająć także Rzym. Pod Lepanto rozegrała się bitwa morska, która miała zadecydować o losach ówczesnej Europy i świata. Wbrew wszelkim ludzkim przesłankom zakończyła się zwycięstwem nielicznych wojsk chrześcijańskich, które na jakiś czas zatrzymały inwazję islamu na zachód. Wówczas zwycięstwo przyszło przez różaniec. Wielka rzesza ludzi w swych domach, kościołach, miastach, wsiach modliła się na różańcu w całej Europie. Zwyciężono nie tyle dzięki mieczom i armatom, ale wygraną jednomyślnie i powszechnie odczytano jako różańcowy cud Matki Bożej. To był Twój cud, Twoja zasługa wyproszona. To była prawdziwie wielka chrześcijańska armia, ludzie modlący się na różańcu.
W Wenecji po bitwie wzniesiono kaplicę pod Twoim wezwaniem jako Matki Bożej Różańcowej, a na jej ścianach mieszkańcy wypisali słowa, które przeszły do historii i dla nas dziś są także skarbcem mądrości. Nie odwaga, nie broń, nie dowódcy, ale Maryja Różańcowa uczyniła nas zwycięzcami. Bądź z nami, Maryjo, i dziś w tej Europie i ratuj ją przed zalewem obcej i wrogiej chrześcijaństwu kultury. Otwieraj oczy i serca rządzącym europejskim przywódcom, którzy często mają zasłonięte oczy chustą politycznej poprawności, nie liczącej się z prawdą o własnych korzeniach, wierze, kulturze, a nawet naturze człowieka. Zwracamy się do Ciebie, Maryjo, jako do Królowej Różańca Świętego. Jesteś królową tej modlitwy. Co to znaczy? Wiemy, że Twoje królowanie to służba. To służba, która wypełnia się w tym, że kiedy w tej modlitwie zwracamy się do Ciebie, to Ty prowadzisz nas do Chrystusa. Różaniec bowiem jest modlitwą Twoją, maryjną, a Jego sercem jest sam Jezus Chrystus. To modlitwa o chrystologicznym sercu, które skupia w sobie całą głębię przesłania ewangelicznego, którego jest jakby streszczeniem. Tak nas prowadzisz w tej modlitwie, Maryjo, abyśmy mogli dostrzegać, jak z miłosiernego postanowienia odwieczne Słowo Ojca staje się ciałem, włącza się w sprawy ludzkie i dokonuje dzieła zbawienia. Maryjo, różańcowa modlitwa jest tak podobna do Ciebie, do Twoich postaw. Jest tak prosta, tak zwyczajna, a przez to niezwykła. Wymaga wielkiej pokory wobec siebie, ogromnej prostoty. To modlitwa rozważania i zachowywania w sobie tajemnic, które nie od razu się rozumie, tak jak Ty, Matko słuchająca i zachowująca w sercu. To tajemnice życia Jezusa i życia Twojego, ale to także nasze życiowe tajemnice. Sprawy, wydarzenia, które nie zawsze rozumiemy, a które bywają i radosne, i pełne światła, ale także są tajemnicami bolesnymi, a wszystkie one ukierunkowują nas ku chwale Boga i ku temu, byśmy sami mogli radować się kiedyś chwałą nieba. Każdy z nas dziś modlących się przeżywa jakieś tajemnice życia. Różaniec streszcza nie tylko Ewangelię, ale i nasze życie.
Jakiekolwiek dziś my tu obecni i wszyscy, którzy się z nami modlą, tajemnice doświadczamy, to chcemy w nich uwielbić Jezusa Chrystusa i oddać cześć Tobie, Maryjo. Dziękujemy Ci, Matko, za tę modlitwę, która nas wszystkich zbiera w jedność. Tak jak paciorki różańca połączone są w całość, która bierze swój początek w krzyżu, tak i my, rozważając różańcowe tajemnice i powtarzając po wyznaniu wiary słowa pozdrowienia anielskiego, modlitwy Ojcze Nasz, uwielbiając Trójcę Świętą, stajemy się bardziej jednością, bardziej wspólnotą, która bierze swój początek w krzyżu Jezusa Chrystusa, chwalebnym i zwycięskim krzyżu, na którym nasz Odkupiciel zwyciężył szatana, pokonał grzech, przywrócił naszą jedność z Ojcem. Otworzył nas także na dar jedności między nami. Różaniec prowadzi także wszystkich nas do jedności i pamięci o najważniejszej prawdzie naszego życia, że tylko w Jezusie Chrystusie jesteśmy zbawieni i nie ma żadnego innego imienia, w którym jest nasze zbawienie. Tej prawdy i tej jedności potrzebujemy dziś w naszej ojczyźnie. Przypominamy sobie więc dziś tu w duchowej stolicy Polski, na Jasnej Górze, że są rzeczy i sprawy, których nie da się zmienić ludzkimi tylko postanowieniami, dekretami, ustawami. Są rzeczy i w ojczyźnie, i w rodzinach, i w naszych środowiskach, miejscach pracy, które zmienić można tylko modlitwą i w sobie samym także. Niech orężem w tych przemianach będzie nam różaniec w jedności z Tobą i ze sobą, Maryjo, nasza Królowo i Matko, prowadząca nas do Chrystusa, rodząca nas do wiary, która owocuje zawierzeniem Bogu na Twój wzór. O to prosimy nie tylko dla naszej Ojczyzny, ale i dla Europy i całego świata. Chcemy być tą iskrą wśród narodów, w której największym orężem w drodze do szczęśliwego i szlachetnego życia nie będzie ekonomia, militarne zasoby, układy i unie, ale modlitwa, różaniec, w którym nieustannie zapraszamy i przywołujemy w tajemnicę naszego życia osobistego i narodowego obecności Twojej, Maryjo, i Twego Syna, naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Modlimy się dziś wraz z tymi, którzy podejmują nieustanną modlitwę przebłagalną za grzechy w naszym narodzie. Tę modlitewną inicjatywę nazwano Jerychem Narodu Polskiego. Potrwa ona do 15 października, a później także do zakończenia Roku Miłosierdzia, a dziś rozpocznie się tu na Jasnej Górze po apelu w kaplicy Sakramentu Pokuty i Pojednania.
Zawierzamy Ci także dzieło gwiaździstej procesji różańcowej, które rozpocznie się jutro w intencji całej Ojczyzny w różnych miastach i miejscowościach Polski. W roku jubileuszu 300-lecia koronacji Twego jasnogórskiego wizerunku chcemy też stawać się poprzez modlitwę i nasze nawrócenie Twoją, Maryjo, żywą koroną. To zaproszenie, które wychodzi stąd z Jasnej Góry, niech znajdzie odpowiedź w wielu sercach naszych rodaków i wszystkich ludzi i w ojczyźnie naszej, i na całym świecie. Byśmy byli Twą żywą koroną przez uczynki, życie godne, ewangeliczne. Modlimy się dziś za wszystkie służby posługujące w naszej paulińskiej, warszawskiej pieszej pielgrzymce na Jasną Górę. W tym roku była to 305. pielgrzymka. Powierzamy Ci, Maryjo, w opiekę obecnego tu ojca Marka Tomczyka, przewodnika i organizatora pielgrzymki, ojców, braci, służby porządkowe, którym pielgrzymi tak wiele zawdzięczają. Wraz z pielgrzymami z Nieporętu podejmują dzisiaj tutaj nocne czuwanie w kaplicy przed Twoim obliczem. Zawierzamy Ci ich z wdzięcznością, ich trud, ich rodziny, ich życie. Prosimy Cię, Matko, za cały Kościół Święty. Modlimy się we wszystkich intencjach zapisanych w Księdze Modlitwy Apelowej. Modlimy się za Episkopat Polski. Polecamy Ci dobrodziejów i ofiarodawców Twego jasnogórskiego sanktuarium. Za tych wszystkich, którzy nas o modlitwę prosili, wszystkich w kraju i za granicą, którzy łączą się z nami przez radio, internet, telewizję Trwam. Zawierzamy Ci papieża Franciszka. Modlimy się za naszych rodziców, rodziny. Modlę się dziś za moją mamę, która przeżywa czas swych urodzin. Polecamy Ci nasz pauliński zakon, wszystkich ojców i braci. Modlimy się za pielgrzymów, którzy teraz modlą się z nami tu w kaplicy, z Pucka, ze Śremu, z Łosic, z Siedlec, pielgrzymów z Cieszyna, z Pewel Siemieńska, wspólnotę świętego Józefa z całej Polski tutaj przybywającą. Modlimy się za parafię w Lubochni w diecezji łowickiej, którą nawiedzasz w kopii Twego jasnogórskiego wizerunku. Maryjo, przyjmij nasze życie, Królowo Różańca Świętego. Zapraszamy Ciebie i Chrystusa w tajemnicę życia każdego z nas, wszystkich modlących się i jednoczących w tej modlitwie. Chcemy rozważać wspólnie tajemnicę Twego ukoronowania na Królową nieba i ziemi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dziś I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Święta
Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo,
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Üdvözlégy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse, Jézus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Jubileuszową modlitwę dziękczynienia za 1050. rocznicę Chrztu Świętego naszej Ojczyzny poprowadzą dziś małżonkowie Krzysztof i Anna z parafii Bożego Miłosierdzia w Częstochowie.
Boże nasz Ojcze, w roku jubileuszu Chrztu Polski dziękujemy za łaskę wiary, za Twoje wejście w dzieje każdego z nas i naszej Ojczyzny, za łaskę, która nam nieustannie towarzyszy. Jezu Chryste, Synu Boży, Ty jesteś Panem i Zbawicielem każdego z nas. Pragniemy i prosimy, abyś kierował całym naszym życiem osobistym, rodzinnym i społecznym. Duchu Święty, źródło życia i miłości, wołamy o Twoje dary i charyzmaty, abyśmy mogli poznawać prawdę, kochać Kościół, służyć braciom i siostrom miłością ofiarną i odważnie głosić współczesnemu światu dobrą nowinę. Maryjo, nasza Matko i Królowo, święci patronowie naszej umiłowanej Ojczyzny, wspierajcie nas swoim wstawiennictwem, abyśmy dochowali wierności łasce Chrztu Świętego. Boże w Trójcy Świętej jedyny, bądź uwielbiony w naszej historii, teraz i na wieki wieków.
Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Generała naszego paulińskiego zakonu, ojca Arnolda Chrapkowskiego, prosimy, abyśmy przez jego posługę mogli przyjąć dar Bożego błogosławieństwa.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.